A dzisiaj mój prawie najlepszy traf E A F C dwadzieścia cztery. Otwieramy nagrodę za pierwszą ligę i testujemy potężnego gagatka. Siemanko byczki, z tej strony Lisandro i jak widzicie, mamy aktualnie dwa miliony sto piętnaście tysięcy i trzysta sześćdziesiąt osiem końców. I mój składzik wygląda w taki oto sposób, to znaczy tutaj jest Bellingham, czat, nie wiem czemu on jest tutaj na śpeku. No i mamy te dwa miliony sto i mam do Ciebie pytanie, byczku, co byś w tym składzie zmienił? Masz dwa miliony plus to, co tutaj widzisz i co byśmy tutaj mogli podziałać, bo ja, ja nie wiem, e, natomiast, to znaczy nie wiem, mam swoje plany oczywiście, wszystko jest niewymienne, wszystko jest wymienne oprócz Militao, Mendiego i Salaha, jak coś. Ja na pewno wystawiam w tym momencie Neymara, bo nagrywam to o drugiej czterdzieści dziewięć, trzynastego października w piątek, e, więc mam nadzieję, że Neymar no, spadnie po godzinie dziewiętnastej, bo dzisiaj będzie bardzo mocny event w ogóle, więc w ogóle zapraszam dzisiaj o dwudziestej pierwszej na tego streama tutaj na YouTubie LisekHD, bo będziemy otwierać paczki. Dużo paczek, więc już teraz sobie zaplanujcie czas. A my, zanim przejdziemy do paczek, to pamiętajcie, byczki, że wystartował kurs Akademii Liska F C dwadzieścia cztery. Wszystko widzicie teraz na stronie. dziesięć modułów, kilkanaście godzin tak naprawdę będzie tego kursu. Naprawdę atrakcyjna cena, bo z kodem LisekHD macie cenę sto czterdzieści siedem złotych, a jak chcecie Discorda dwunastomiesięcznego, lekcje bonusowe i cotygodniowy trening, to macie cenę jedyne trzysta trzydzieści siedem złotych z kodem, co naprawdę w przeliczeniu na dwanaście miesięcy, no bo, bo mniej więcej tyle będzie trwało F C dwadzieścia cztery, to naprawdę są niewielkie pieniądze. Sprawdzajcie, pierwszy link w opisie, macie płatność PayPal, czyli kupujecie dzisiaj, płacicie za trzydzieści dni, możecie płacić Blikiem, PayPalem i dodatkowo raty za chwilę będą odpalone zero procent na Payu. Sprawdzajcie, a my odpalamy teraz szalone paczki i dawajcie znać w komentarzu, co byście z tym składem zrobili, no bo dzisiaj pewnie po paczkach na streamie będziemy decydować, w jaką kartę pójść, czy w jedną, czy w dwie, może jakąś ikonę tutaj odpalić. Dawajcie znać i lecimy z paczkami. Dobra, pierwsza paczka, jedziemy. sto pięćdziesiąt F C Points, dwanaście tysięcy FIFA Pointsów do wydania. P P, Belgia, czy ktoś to może być ciekawy? Manchester City, kobieta. Doku, Polska. Zieliński, a Lewandowski. Nie? Kto to jest? A? Kamczyk, okej. Jedziemy, paczka pierwsza. Te dwa, dwa i pół, dwadzieścia pięć tysięcy uważam, że to są paczki takie względnie w porządku. Ezio? Hummels. Nie, kto to jest? Dorschun. Dorschun. Dobra, nie lubię tych paczek. Powiem tak, nie lubię paczek za czterdzieści pięć tysięcy końców. Nie lubię, ale otworzę je, bo nie ma innych. Otworzę je, uważam, że one są troszeczkę takie not worth. Ale pamiętam, że dwa lata temu z niej właśnie trafiłem Kylian Mbappé.
Więc też... Kto to jest? O! Wirtz! Wirtz! osiemdziesiąt pięć. Norwegia, Holland! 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 To jest Holland! Kurwa nie! Czemu to nie jest Holland? Sorloth! No czemu to nie jest Holland? Come on! Kyle Walker, Kyle Walker! Kurczę. A kto to jest? Kobieta. Hiszpania, P P. Ej! Marcos Llorente! Tak jest! Tak jest! Tak jest! Ile on kosztuje teraz? Czy on jest coś warty? jedenaście i pół tysiąca. Cyclafon. trzysta pięćdziesiąt F C pointsów. Sprawdźmy to. I sprawdźmy tą paczkę również. Chorwacja, S P D Brozović. Nie, Al Nasser? Kto to jest z Chorwacji tam? A Brozović, no dobrze mówię. O, Flury! Ikona, to jest ikona chyba. Tak, to jest ikona. Tak? Nie, co to jest? Nie, to nie jest ikona. To jest Inform! Giroud! A myślałem, że naprawdę to jest ikona. A gdzie jest walkout? Werc? Znowu Werc, ty no. No. Francja. Napastnik. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé, to jesteś ty. No nie ma opcji, że nie. Kur... Aaa! Miałbym Haalanda i miałbym Mbappé już dzisiaj. Dlaczego? Dlaczego? Miałbym dwóch chłopów takich, że super. Dobra, otwieramy te za dwa i pół pierw. O, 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 leci, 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 nie wiem co, ale coś jest le-, lecącego. Czy to jest coś dobrego? Kurde, nie jest. No. Liga Mistrzów! Pedro, pierwsza karta z Ligi Mistrzów. Liga Mistrzów, pierwsza karta, the first one. Dzisiaj otworzyłem, nice! Let's go! Ale to jest chyba najgorsza karta z tej całej drużyny, tak mi się wydaje. Chyba pierwsza karta, najgorsza karta w sensie. Esio? Al Nasser, Hiszpania, Ramos? Sergio Ramos? Laporte, osiem pięć. Nawet coś leci. Podgląd, pa, podgląd będzie lepsze. Englą, napastnik. Fa, kto to jest? Welbeck. Danny Welbeck. O, Russo. Jedziemy, kolejna paczka, sześćset FIFA pointsów. Nie lubię tej paczki, powtarzam, czterysta. N, N U... Nie. Co to jest? Szkocja, Real Madryt? Weich? Dobra, dajcie mi walkout, ej, bo nie było takiego walkoutu, takiego normalnego. No musi być, chyba na... Ej, dwanaście tysięcy F P ków musi być walkout, po prostu. No, taka chyba jest zasada, nie? Życiowa. No i, i proszę bardzo, lecymy, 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 pięknie, pięknie. Dobra, jedziemy, sześćset F C points, kolejne.
Niemcy? Niemcy nie mogą być, mogą być niezłe, a to chyba będzie Gnabry albo Sane. Gnabry. Za końcy nie! Dobra, już myślałem. Jezus, jak ja bym za końcu to otworzył, to byłby koniec. Ale Francja dobrze leci, P S. Kurwa, Dembele mógł to być! E! E! Diani! Ona może być dobra! Walkout! Ona może być dobra! Może być dobra! Może być dobra! sto tysięcy dziewięćdziesiąt! Kurka wodna, widzowie! Tańczymy! Sywanna, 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 sywanna. No nie wiem, jak to wpadło. Ohoho. Ohoho. Ohoho, ty, ale to był Noriaki Kasai, co? Ten strzał. To nie był Cristiano Ronaldo, spadający liść, tylko to był Noriaki Kasai taki bardziej, że tak... Siu, Marcus, Rashfordo, welcome, willkommen, ja. Ja. O tak, o tak, o tak, maleńki. Moszalach. Jezus Maria, co tu się dzieje? Czy to jest jeszcze FIFA, czy tam F C dwadzieścia cztery, czy może? Czy może to już jest Volta? Ja bym to... Boże. Tak jest, tak jest. No wybiegłem. Boże. Nice. Opa. Lucky me. I złota paczka, piłkarska Prime. Czy coś tutaj może się znajdzie? O matko jedyna, już wiem, że nie. O, show. Show, show, show. I teraz sprawdźmy, co w tych ważnych meczach może na nas czekać. Jedziemy. Mała złota paczka piłkarska. No mała paczka to może wielki traf. O, Carlos Soler. Mała paczka piłkarza Prime. Może tutaj, może coś tam się będzie kryło. Może Brazylia, może S P. Ach. Newcastle United. Dobra paczka. A Bruno Guimaraes chyba też coś kosztuje. No. Majątku nie zbijemy, ale w porządku paczka. Złota paczka piłkarska premium. Paczka za dwadzieścia pięć tysięcy. Dzisiaj te paczki. O, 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 o. Leć, leć dobrze. Proszę cię, leć dobrze. O, tak! Luka Modric! Chyba dużo kosztuje, chłop. Chyba dużo kosztuje. Ważne mecze, kocham was. Złoty chłopak.